Ta elewacja świadczy o tym, jacy ludzie przed wojną zamieszkiwali kamienicę przy ulicy Wojciecha 1. Swoje mieszkania mieli tutaj prawnicy, lekarze, bogaci kupcy i wojskowi. Dalszą część kamienicy zamieszkiwała służba. Mimo iż mieszkania w tej części nie są tak ekskluzywne jak w tamtej, została dla nich zrobiona niezwykle bogata elewacja wewnętrzna. Nietypowa, nawet jak na secesję, jest fontanna wykonana przez firmę w Düsseldorfie. O historii kamienicy porozmawiamy z jedną z najstarszych lokatorek, panią Wandą i jej mężem. Panią Wandę śmiało można nazwać sercem tego domu. Dzień dobry.
Jak weszliśmy do tego mieszkania, powiedziałam, ja już w życiu innego mieszkania nie chcę. Już nigdy się stąd nie ruszę.
Ja to od razu byłem zadowolony, dlatego że mnie się takie wysokie mieszkania to bardzo podobają. Prowadziliśmy się tutaj
W 60 roku.
na Wojciecha.
W 65 rozpoczął się remont w sierpniu, najpierw instalacja elektryczna, potem centralne ogrzewanie. Zakończył się w 66 roku. Zbili sztukaterię, która była bardzo ładna. Nic poza tym, bo niektóre drzwi zamurowali, wyrwali, bo jak kilka rodzin, trzy rodziny mieszkały, to poprzegradzali i to tak w zasadzie to oni więcej zepsuli niż naprawili. W tych mieszkaniach były baseny. Po prostu łazienki to są przepiękne tam. W tej chwili to pozostały tylko w łazienkach te takie, ja wiem, takie szlaczki, to już konserwator tego bardzo pilnuje, to są takie wodorosty pływające i łabędzie w kolorze. Przepiękne to jest.
I w każdej łazience.
W każdej takiej łazience. Dzisiaj by im tego nikt nie wybaczył, ale wtedy nikt tego nie pilnował, nikomu nie zależało. Zniszczyli fontannę podczas remontu. Wjechał wywrotką, uderzył w to i zbił nie czaszę, tylko to wystające. Więc to było na takim cokole ładnym i u góry był chłopiec, który się kręcił wokoło i on, jak fontanna była czynna, to on jakby sikał z tego i to było bardzo ładne. No ale już takiego nam nie chcieli takiego tworzyć, zresztą nikomu na tym nie zależało, na wykonawcy, zresztą nadzór też nie bardzo tego. W każdym razie i zrobili nam to, co jest dzisiaj. No ona jest czynna, no dbamy o nią, ale to już nie ten efekt. Niemcy kiedyś tu przyszli. Ja wszłam, wracałam skądś, oni stoją przy naszej bramie. Mówię, że czy chcecie Państwo wejść? Tak, ktoś tam coś rozumiał. Weszli, to do pierwszego piętra weszła ta cała wycieczka. Oj, gut i gut, jak im się podobało, jak tu ładnie.
Na fascynujących opowieściach pani Wandy historia tej kamienicy się nie kończy. Chodźmy dalej.
Kolejnym naszym rozmówcą będzie Grzegorz Walczyński, który od 16 lat w tej kamienicy prowadzi swój sklep muzyczny. Co znajdowało się wcześniej w tym miejscu?
Po wojnie tutaj był centrala handlu przemysłu, tak to się chyba nazywało, artykułów szkolnych. Tutaj jesteśmy teraz w miejscu, gdzie była galeria obrazów, ale od kilku miesięcy jest teraz, nazwałem to galeria, jako żeby kontynuować nazwę galeria, to nie jest to salon fortepianów, bo tak powinno to się nazywać.
Część pańskiego sklepu znajduje się w piwnicach. Jak one wyglądały, kiedy pan tu po raz pierwszy przybył?
Były zdewastowane piwnice, gdzie na przykład poziom podłogi na początku i na końcu to był gdzieś około 30 centymetrów, więc to do tego stopnia zdewastowane, że trzeba było wylewać podłogi od początku. No to był potężny remont, gdzie naprawdę no, tony cementu wlane, żeby wyrównać poziomy. Jesteśmy tu w fajnej symbiozie z tymi ludźmi. Tu dużo się działo na terenie tej kamienicy. Na imieniny Wojciecha, jako że to jest ulica Wojciecha, zrobiliśmy tutaj taką imprezę bardzo huczną. Był tutaj dwa razy Grzegorz Turnau, był tutaj, to już my sami zapraszaliśmy wspólnie z firmą Yamaha pana Grzegorza. Był tutaj wiceprezydent Yamahy, w ogóle tak jak było otwarcie tego salonu parę miesięcy temu.
A jak klienci reagują na kamienicę?
Naprawdę jest tym zainteresowanie bardzo duże, ale jest też dużo ludzi, których ja tutaj przyprowadzam do salonu albo przychodzą, to bo wiedzą, że tutaj trzeba kupić struny czy tam jakieś inne akcesoria. I jak gdyby muszą tu przyjść, a przy okazji są pod wrażeniem, że coś takiego w ogóle w Szczecinie jest. I to są często ludzie, którzy tu żyją kilkadziesiąt lat w tym mieście i w życiu tu nie byli i nie wiedzieli, że w ogóle coś takiego, takie piękne podwórko jest. Tutaj na przykład najprawdopodobniej tam na górze jest jeszcze taki kanał, którym szedł gaz. To było światło gazowe kiedyś, podczas I wojny światowej, tam przed I wojną światową tutaj był gaz. I gazem się świeciło, tak myślę. A tutaj najprawdopodobniej było palenisko. Czyli tutaj była płyta, dlatego to są takie w tej podłodze te zostały takie dziurki. Konserwacja to było zaolejowanie, nie? Taka najbardziej właściwa, żeby tutaj nie ingerować za bardzo w jakieś tam chemię. Tutaj po prostu to jest poolejowana podłoga, stara, zabytkowa, dębowa została. Jest oczywiście miejscami, jest powymieniana tam, gdzie trzeba było, podoklejana.
Drzwi.
A drzwi to też są po prostu osobiście odrestaurowałem, odmalowałem.
Drzwi prowadzące do galerii Fan są świetnym przykładem elementów secesyjnych w tej kamienicy. Bogate zdobienie nawiązuje do natury. Wizytówką tego stylu są bogate zdobienia elementów z metalu. Nietypowe dla secesji jest symetryczne rozstawienie balkonów czy wejść do budynku. Kamienicę zaprojektował Friedrich Liebergesell na zlecenie Alberta Netza, właściciela firmy spedycyjnej królewsko-cesarskiej w 1902 roku.
Są miejsca w Szczecinie szerzej nieznane, w których warto się zgubić. Do zobaczenia za 2 tygodnie.